Drodzy synowie i córki, dzisiaj przynoszę wam przesłanie o tajemnicach duchowych poprzez ważne przesłanie od Dziewicy otrzymane w kwietniu 2024 roku. Jest 7 elementów, które musicie mieć w swoim domu i które pokażę wam w tym filmie, a które mogą chronić cię przed wszelkim złem. Bardzo ważne jest, abyś uważnie słuchał, ponieważ te rewelacje uświadamiają nam ich wagę i przygotowują nas na wyzwania, które nas czekają. Po pierwsze, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału, ponieważ tutaj będę codziennie dzielić się proroczym przesłaniem dla Twojego serca i nie zapomnij skomentować poniżej swojej prośby modlitewnej i powiedzieć mi, za kogo się modliłeś w ostatnich dniach, Twoi przyjaciele rodziny, o pracę na rzecz uzdrowienia. Złóż swoją prośbę modlitewną poniżej i towarzyszyć na Twoją prośbę, powiedz mi również, z jakiego kraju pochodzisz, aby wiedzieć, do jakich krajów dociera nasze przesłanie. Amen. Ponieważ to głębokie przesłanie współbrzmi z proroctwami dotyczącymi jego pojawienia się w Garabandal w Hiszpanii w latach 60. i tutaj, w Japonii w latach 70., wraz z innymi niedawnymi wystąpieniami, znaczenie tego objawienia skłania nas do uznania jego znaczącej wartości i przygotowania się na przyszłe wyzwania. Po pierwsze, chciałbym zaprosić Cię do subskrybowania tego kanału, ponieważ tutaj będę dzielić się proroczym przesłaniem dla Twojego serca codziennie i nie zapomnij skomentować poniżej swojej prośby modlitewnej i powiedzieć mi, za kogo się modliłeś w ciągu ostatnich kilku dni, Twoi przyjaciele z rodziny o pracę na rzecz uzdrowienia. Złóż swoją prośbę modlitewną poniżej i załącz swoją prośbę modlitewną. Powiedz mi też, z jakiego kraju pochodzisz, żeby wiedzieć, do jakich krajów dociera nasze przesłanie. Amen. Kwiecień jest miesiącem bardzo proroczym, szczególnie 23 kwietnia, 23 maja 1884 i 24 maja 1983 miało miejsce ostatnie objawienie Matki Bożej stąd w Japonii. W kwietniu 2024 przypada 50. rocznica ostatniego przesłania z Akwity, które jest apokaliptyczne i uważane za część trzeciej tajemnicy fatimskiej, a Matka Boża przekazała ojcu Oliveirze do Brazil wiadomość o wydarzeniach, które będą miały miejsce dokładnie w kwietniu 2024 roku, mówiąc mu, że to zrobi. Także daj znak, z 23 kwietnia Dziewica Maryja ostrzega nas o znaczeniu przygotowania się poprzez potężne modlitwy, aby uzyskać ochronę i zbawienie dla naszego życia. Więc zdobądź swoją książkę już teraz Ital Lagran, Modlitwa Najświętszej Maryi, Panny Materiał. Ten obejmuje różnorodne, potężne modlitwy z przepisami na każdą okazję. W życiu nie marnuj czasu. Kliknij na link w pierwszym komentarzu i pobierz go natychmiast.
Liczba sztuk jest ograniczona i wkrótce zostaną usunięte z rynku. Dlatego jest to niezbędne. Podejmij działania już teraz, aby zapewnić dostęp do potężnej modlitwy Najświętszej Maryi Panny, zanim skończy się ona 23 kwietnia 1973 roku. W Japonii byliśmy świadkami ostatniego udokumentowanego objawienia Matki Bożej z Akwitanii. W kwietniu 2024 roku przypada 100. rocznica ostatniego przesłania dostarczonego tutaj, wiadomość uważana za apokaliptyczną i związaną z trzema tajemnicami fatimskimi. Co ciekawe, Matka Boża przekazała także wiadomość ojcu Oliwirze tu Brasil, wskazującą na nadchodzące wydarzenia, które nastąpią. Dokładnie w kwietniu 2024 roku, obiecując nawet konkretny znak na 23 dzień tego miesiąca, zbadamy teraz szczegóły tego przesłania przekazanego przez naszą Panią Ojcu Oliwirze, który przewiduje początek ucisku w październiku, i będziemy starali się zrozumieć jego przepowiednie i wytyczne dotyczące ochrony. 22 kwietnia 1984 roku biskup John Shojiro Hito oficjalnie uznał, że wydarzenia, które miały miejsce w Akita, miały nadprzyrodzone pochodzenie, a objawienia zostały później potwierdzone w czerwcu 1988 przez kardynała Josepha Ratzingera. Następnie prefekt Kongregacji Nauki Wiary wydał ostateczne oświadczenie, w którym potwierdził autentyczność objawień i uznał je za godne wiary później, gdy papież Benedykt XV stwierdził, że orędzie z Akwity jest zasadniczo takie samo, jak orędzie z Fatimy w ostatnim orędziu Matki Bożej z Akwity z 23 kwietnia 1973 roku wydał surowe ostrzeżenie, że jeśli ludzie nie pokutują i nie poprawią się, Ojciec wymierzy ludzkości straszliwą karę. Opisał tę karę jako bardziej rozwlekłą niż powódź, przepowiadając upadek ognia z nieba i inne nieszczęścia. Podkreślił, że naszą obroną będzie odmawianie różańca i ufność Bogu. Prosząc o modlitwę za papieża, biskupi i księża prorokowali także o ucisku w Kościele, przepowiadając konflikty pomiędzy kardynałami, biskupami i księżmi, jak a także kpiny i prześladowania tych, którzy ją czczą. Ostrzegała przed obecnością w Kościele osób skompromitowanych oraz presją na księży i dusze konsekrowane, aby porzucili służbę kościelną. Proszę pana, upewnij się, że wkleiłeś swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia naszej Dziewicy Maryi i przygotować się na wielkie męki, które nadejdą w 2024 roku. Brazylia zdaje się powtarzać te proroctwa, oznaczające spełnienie się tej proroczej wizji 50 lat później, w ciągu kilku tygodni w marcu 2024 Kapłan inkardynowany do Rio Grande do Sul. Brazylia doświadczył szczególnej obecności Dziewicy Maryi podczas celebracji eucharystycznych. Przez cały ten okres otaczało go kilka mistycznych intuicji, przewidujących bliskość nowego objawienia i wtedy wczesnym rankiem 17 czerwca 2023 roku, około godziny 3:10, poczuł wewnętrzne wezwanie, aby udać się do kaplicy. Siedząc przed obrazem Matki Bożej Fatimskiej, zaczął otrzymywać szereg wewnętrznych przesłaniów, które natychmiast zapisywał w swoim notatniku. Objawieniom tym towarzyszyły obrazy, które stopniowo zaczęły formować się w jego umyśle. Sercem Matka Boża poprzez te zwroty przepowiedziała, że w miesiącu październiku 2023 rozpocznie się wielki ucisk, który zapowiadał już w swoich poprzednich objawieniach. Przepowiedziała zaostrzenie konfliktów, pojawienie się nowych katastrof naturalnych, choroby fizyczne i duchowe. Zaleciła także stosowanie sakramentalia, praktyka adoracji eucharystycznej i żarliwe odmawianie różańca świętego. Matka Boża prosiła także o żarliwą modlitwę za kapłanów, biskupów i papieża, do których zachęcała nas: zachowajcie w niej odwagę, determinację i zaufanie, zapewniając nas, że tak jak była przy swoim synu podczas jego męki na krzyżu, tak też będzie z nami w czasie tego wielkiego ucisku. Koniecznie wklejcie swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia naszej Dziewicy Maryi i przygotować się na wielką mękę, która w końcu nadejdzie. Matka Boża zakończyła swoje przesłanie stwierdzeniem, że triumf jej niepokalanego serca jest bliski. Wyciąg z Księgi Kościelnej lub Siracid, 18 werset 7 do 14, który podkreśla zawsze obecne miłosierdzie Boga, nawet w trakcie jego poprawiania. Oto oryginalne przesłanie, które otrzymał ojciec Oliveira i które Lucas Gelacio przekazał, przekazując słowa naszego Pani, podkreśla bliskość tych wydarzeń i potrzebę duchowego przygotowania w obliczu nadchodzących wyzwań. Choroba objawi się jako plaga znacznych rozmiarów, dlatego polecam umyślić nad drzwiach medalik św. Benedykta i nie zapomnieć, noszenie szkaplerza jako dodatkowej ochrony jest również istotne. Niezbędne jest także błogosławieństwo świec, oliwy i wody. Po pobłogosławieniu nie wahaj się użyć olejku dobrego Samarytanina. Pozostawanie w stanie łaski jest kluczowe, ponieważ demony zintensyfikują swoje ataki, szczególnie przeciwko kapłanom, dlatego tak ważna jest modlitwa za nich, także za siebie, który jest księdzem, a także za biskupów, w tym za własnego biskupa.
Poświęćcie swoje modlitwy i ofiary Ojcu Świętemu, gdyż będzie On potrzebował dużo ochrony i wsparcie jako Twoja Królowa Matka. Będę u boku wszystkich powierzonych mojej opiece, nie zostawiając ich w nędzy, jak Ci wielokrotnie obiecałem. Ważne jest, aby podkreślić, że ten okres jest zgodny z tym, co zostało ujawnione w mojej trzeciej tajemnicy w Portugalii. 13 października dam Ci znak, o którym mnie prosiłeś, datę, którą wybrałem, kiedy otrzymałem od Boga misję ochrony wraz ze świętymi aniołami tych, którzy poświęcili swoje życie. Pamiętaj o wklejeniu Twojej książki bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwracać uwagę na ostrzeżenia naszą Dziewicę Maryję i przygotuj się na wielkie męki, które nadejdą. Przewiduję, że z Rosji nastąpi wielka dewastacja wywołana przez piekielnego smoka, przynoszącego szkody całemu światu. Jednak nie bój się. To jest właściwy czas, aby szukać świętości. Pamiętaj, że wielki święci pojawili się w czasach głębokiej ciemności i ucisku, zatem nie w obliczu strachu czy tchórzostwa, ale miłości i odwagi. Zrozumiałe jest, synu, że wezwałeś w tej chwili, aby pamiętać, że właściwy czas na szukanie świętości nie jest jutro, ale dzisiaj i teraz. Adoracja eucharystyczna musi być twoim bezpiecznym schronieniem, a łańcuchem utrzymującym tę kotwicę jest święty różaniec. Akty zadośćuczynienia i ofiary adoracji eucharystycznej w połączeniu z różańcem świętym mają moc zmiany biegu wszystkich proroctw. Nie zaniedbuj adoracji eucharystycznej lub różaniec święty. Praktykujcie pokutę, składajcie ofiary za zbawienie dusz, nawrócenie grzeszników i uświęcenie duchowieństwa. Pamiętajcie, że Pan widzi wszystko i triumf mojego niepokalanego serca rządzi wszystkim. Pozostań wierny w tym czasie oczyszczenia. Zaufaj pomocy swojego anioła stróża. Teraz jest czas, aby postępować jak święci. Idź, mój drogi synu, w związku z fragmentem Kaznodziei 1871 do medytacji. Tylko Lucas Gelacio i dwóch innych świadków znają pełny oryginalny tekst i on wskaże go każdemu, kto będzie w tym czasie potrzebny. Chcemy tutaj podkreślić proroctwo Matki Bożej przekazane ojcu Oliveirze na październik 2003 roku, podkreślając, że adoracja i tycka akty zadośćuczynienia i ofiary wraz z Różańcem Świętym mogą zmienić wszystkie proroctwa, o które Cię prosimy. O Maryjo, prowadź nas w naszych duchowych zmaganiach, chroń na